Also going on in the East among Seventh-day Adventists. On December twenty-fifth, there was something called Ecumenical Christmas.
To było nazwane ekumenicznym Bożym Narodzeniem. Jak, przyjaciele moi?
Look at this.
Zobaczcie.
And this is uh, the former Finnish president giving her homily at the Ecumenical Christmas twenty sixteen, December twenty-four twenty-five.
To jest były prezydent Finlandii. I ona przemawia na ekumenicznym Bożym Narodzeniu dwa tysiące szesnastego roku, dwudziestego czwartego i piątego grudnia.
It says this.
Oto, co jest tu powiedziane.
Look at what she's calling for.
Zobaczcie, do czego ona nawołuje.
And what? It says this.
I zobaczcie, co tu jest napisane.
Ecumenical what? Christmas. She says, watch carefully.
Ekumeniczne, co? Boże Narodzenie.
She says, second, second line, red words on top.
Obserwujcie uważnie. Ona mówi na drugiej linii od góry, przeczytajmy te słowa.
Let us not be afraid of change.
Nie bójmy się przemian.
I am pleased that in addition to Church's traditional Christmas declaration, let's read.
Cieszę się, że oprócz już tradycyjnej czytanki bożonarodzeniowej
Our celebration preparation also include this ecumenical declaration of peace.
czytamy dalej. Nasze przygotowanie się do świąt zawiera również ekumeniczną deklarację pokoju.
Milan, listen. She says there is a great need for what now?
Posłuchajcie, co ona mówi.
The Christian world and the various denominations to find unifying cooperation building powers.
Świat chrześcijański potrzebuje tego, aby różnorodne denominacje doszły do jedności i współpracowały. Do czego ona nawołuje?
What is she calling for? All religions together.
Aby wszystkie religie się zjednoczyły. I doprowadzi do czego?
Bring about what?
Do pokoju. Kiedy mówią pokój, co wtedy się dzieje?
When they shall say peace,
Nagle przyjdzie na nich zagłada.
then comes what? Sudden destruction.
I to jeszcze nie wszystko. Słuchajcie, czytamy dalej.
Skip on down. Red word. Let's read the ecumenical movement.
Przeczytajcie słowa, gdzie ona mówi. Ruch ekumeniczny.
The what movement?
Jaki ruch? Przecież ona jest liderem państwowym.
Is she a leader?
Do czego nawołuje?
What is she calling for? Church end? The ecumenical movement can also strengthen and unite us in the preservation of the world through the necessary support for what?
Ruch ekumeniczny uczyni nas mocniejszymi, pomoże nam chronić tę planetę. Przecież dla każdego z nas jest potrzebne wsparcie. Po co? Dla ciągłego rozwoju.
Sustainable development. The majority of ordinary people, however, have begun to understand the what?
Lecz większość ludzi zaczęło już rozumieć. Co? Niezbędność ciągłego rozwoju i będziemy się rozwijać.
The necessity of sustainable development.
I co ona mówi dalej?
We will go forward.
Gdzie już słyszeliśmy termin ciągłego rozwoju?
And what does she quote next? Where have you heard the term sustainable development?
W O N Z, to jest ruch ekumeniczny. W O N Z
The United Nations. It's the ecumenical movement.
jest to ruch ekumeniczny. Połączenie się Kościoła i państwa doprowadzi do pokoju.
Church and state to bring about peace.
Ale pastorze, i co z tego?
So what? It's only the
Co nam do tego, co mówi była prezydent Finlandii? Co z tego?
so what?
Popatrzcie na zdjęcie w lewym rogu.
Oh boy.
To zdjęcie łatwo znaleźć.
The man who is front and center in that suit, that jacket, is the President of the Finland Union of Conferences of Churches, Seventh-day Adventist Church.
Mężczyzna stojący pośrodku w garniturze To prezydent Fińskiej Unii Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. On uczestniczy tutaj w ekumenicznym chrześcijańskim ruchu
Live at the Ecumenical Christian Service with the heads of the Lutheran Church,
razem z przewodniczącymi Kościoła luterańskiego. Ciekawe, dlaczego właśnie z luterańskiego.
with the head of the Orthodox Church and the head of the Roman Catholic Church.
Z przywódcami prawosławnego Kościoła i rzymskokatolickiego Kościoła.
There he is.
Oto on.
His name is uh, Kalervo Aromaki.
Ma na imię Kalervo Aromaki.
There he is, right there on the website of Finland.
Tu widzicie go na fińskiej stronie. Wszyscy oni są tu, przyjaciele.
Oh, friends, there he is.
Przyjaciele, nikt z was nie mówi po fińsku?
Anybody speak Finnish? There he is right there. Now, I don't speak Finnish, do you?
Ja też nie mówię po fińsku. A wy? Podzielę się z wami tłumaczeniem tego, co tu było powiedziane.
I'm going to share with you the transcript. Calling for ecumenism, church and state.
Kaznodzieja nawołuje do ekumenii Kościół i państwo. Oprócz luteran
Let's unite with the Lutherans. There he is. The Orthodox and Roman Catholics.
znajdują się tu przedstawiciele prawosławnego i katolickiego Kościoła. Popatrzcie na to, moi przyjaciele.
Look at this, my friend.
Jest tu notka tego, co mówi.
Here is the transcript.
Do czego on tu nawołuje?
What is he calling for?
Nawołuje do połączenia się Kościoła i państwa.
Let's all unite, he says right here.
Połączmy się wszyscy.
And then he also used the word solidarity.
Mówi on tu. Następnie on używa słowa solidarność. A wiecie, moi przyjaciele, skąd to słowo pochodzi?
You know, my friend, that came from? That term was used
Termin ten, termin ten był wykorzystywany przez Kościół katolicki przy próbie pozbycia się komunizmu.
in the effort to overthrow communism. When John Paul the Second united with Ronald Reagan to overthrow communism in nineteen eighty-nine,
Kiedy papież Jan Paweł drugi połączył się z Ronaldem Reaganem, aby walczyć z komunizmem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku.
the leader of the church in Finland, ecumenism.
Przewodniczący Kościoła w Finlandii nawołuje do ekumenizmu, a więc na zachodzie mamy Guanadipa, a na wschodzie widzimy oto tego przewodniczącego, przyjaciele.
In the West, Guanundia, Dwayne Leslie. In the East, we are seeing the president over there, friends. So what's next?
I co dalej? Dekret niedzielny. Czy wiecie, kogo potem będą prześladować?
Do you know who they are going to persecute next? It's us.
Nas. Nas, przyjaciele.
And while we should be preaching the everlasting gospel, what are we doing?
I w tym czasie, gdy mamy głosić wieczną Ewangelię, co robimy? Łączymy się z człowiekiem grzechu.
Uniting with the man of sin.
W tym czasie, gdy mamy głosić, posłuchajcie, przyjaciele, o gdybyśmy tylko głosili poselstwo trójanielskie.
While we should be preaching, hear me, friends, if we preach the three angels' messages, do you think the world would unite with us?
Myślicie, że świat wtedy by się łączył z nami?
They will persecute us, reject us.
Oni by prześladowali nas, nienawidzili i odrzucili nas. Lecz zauważcie teraz, moi przyjaciele, dopóki nie głosimy naszego poselstwa, nie wiemy, czy uwierzycie mi teraz, czy nie.
But notice, my friend, while we are not preaching our message, would you believe me that Pope Francis is now preaching angels' messages?
Lecz papież Franciszek głosi poselstwo trójanielskie zamiast nas. Czy wierzycie mi teraz?
Would you believe me that Pope Francis is now preaching the loud cry message?
Czy wierzycie mi teraz, że papież Franciszek głosi teraz o głośnym wołaniu?
Dopóki śpimy, zaniedbując Biblię, zaniedbując ducha proroctwa,
While we are sleeping, throwing away our Bibles, throwing away the spirit of prophecy, while we have changed our logo, we don't want the three angels.
chociaż i zmieniliśmy nasze logo, dlatego nie potrzebujemy tych trzech aniołów. Dajcie nam ognia.
Give us some flickering flame. Where is it? Top left, that flickering flame that the world cannot identify.
Gdzie on jest? Gdzie on tam jest? W lewym górnym rogu. Oto ten płonący ogień.
The young people brought that logo in the field.
Lecz świat nie potrafi zrozumieć, o czym ten ogień mówi.
What can you identify in that logo?
Kiedy nasza młodzież idzie na misję z tym logo, oni pytają ludzi, co widzicie na tym logo?
Most persons call that thing that they call Bible.
Myślicie, że ludzie od razu rozumieją, że to Biblia?
They say it's a book.
Oni mówią, to jakaś książka. I kiedy widzą to logo w porównaniu z oryginalnym logo, to mówią, o,
And when they saw that logo, in contrast to the original logo, they said this one, the message. Has a bigger message.
to logo głosi poselstwo. To logo niesie ważne, wielkie poselstwo.
It speaks of evangelism, that God wants to give the world an announcement.
Jest to poselstwo Ewangelii, którą Bóg chce donieść do świata jako ostrzeżenie. A papież Franciszek mówi, ja głoszę głośne wołanie.
But now Pope Francis is saying, I am now preaching the loud cry message.
I cytuję z Objawienia osiemnastego rozdziału. Ja głoszę głośne wołanie.
Quoted Revelation.
I cytuję z osiemnastego rozdziału Objawienia. Kiedy po raz ostatni w zborze adwentystycznym, do którego chodzicie, pastor głosił kazanie według osiemnastego rozdziału Księgi Objawienia.
When last did you go to an Adventist church and the pastor preached on Revelation eighteen? When the last?
Kiedy to było po raz ostatni? Kiedy wam tłumaczono według osiemnastego rozdziału Księgi Objawienia wersety od pierwszego do czwartego, że jest to głośne wołanie trzeciego anioła?
And I told chapter eighteen of Revelation, verse one through verse four, specifically, is the loud cry of the third angel. When last?
Kiedy to było po raz ostatni? Rozumiem to w ten sposób, że szatan wykorzystuje papieża Franciszka, aby mącić wodę,
What I saw is the devil is using Pope Francis to muddy the water, to say, world, this is the true understanding of the loud cry message.
aby powiedzieć dla świata, oto jest właściwe zrozumienie głośnego wołania. I oni przyjmą to błędne zrozumienie.
And they will accept the error. And when we who are dragging our feet say, now let's go and evangelize, let's preach it now.
I kiedy my od niechcenia, wlekąc nasze nogi, będziemy mówić, niesiemy poselstwo Ewangelii dla tego świata, będziemy głosić, to oni powiedzą, zaczekajcie chwileczkę, my się nie interesujemy tym, co tam głosicie, my wierzymy już papieżowi.
They say, wait a minute. We don't accept your version. We believe in Pope.
Szatan ukradł u nas to, co było powierzone nam.
Satan has stolen much upon us.
Czy chodzimy z Panem?
Are we walking with God? If we were walking with God, we would be on in the work of
Gdybyśmy chodzili z Panem, to byśmy już dawno byli do przodu z głoszeniem Jezusa. To byśmy dawno już byli do przodu z głoszeniem Jezusa Chrystusa.
for Jesus Christ. Are you ready for it now?
Teraz jesteście gotowi?
You sure?
Jesteście pewni?
Watch.
W takim razie patrzcie.
Look at this one.
Zobaczcie to, przyjaciele.
Watch this.
dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące szesnastego roku.
November twenty-fourth, twenty sixteen,
Jest to wzięte ze strony katolickiej.
from the Catholic website.
Jaki tam jest tytuł?
What is that headline right there?
Trzy głosy.
Three voices.
Trzy głosy.
Three voices.
Jakaż to opozycja?
What a counteraction. What an antichrist he is.
Jakież to działanie antychrysta? Trzy apele.
Three voices. The first sentence, the first voice Francis spoke of was the what?
Pierwsze zdanie, pierwszy apel, o których mówi papież Franciszek, był czym? Głośnym wołaniem. On się odnosi do głośnego wołania.
Referring to the cry. That is the Voice
Wołania anioła,
of the angel. As we read in the passage taken from the book of Revelation eighteen, verse one and verse two.
o którym możemy przeczytać we fragmencie Księgi Objawienia osiemnastego rozdziału, wersety od jednego do dwóch.
That must tell us how late we are in the work of evangelism.
To powinno nam uświadomić to, żeśmy się spóźnili w pracy głoszenia Ewangelii.
He's now, go there with me, chapter eighteen of Revelation.
Otwórzmy ze mną teraz osiemnasty rozdział Księgi Objawienia. Papież teraz przychodzi i dzieli się swoim poglądem na, na to poselstwo.
He's now giving his spin, his interpretation, his perspective of God's everlasting gospel for Seventh-day Adventist pastors.
Papież teraz przychodzi, dzieli się swoim poglądem na to poselstwo i przynosi swoją interpretację na Bożą wieczną Ewangelię. W tym czasie, gdy pastorzy Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego, profesorzy, mówią teraz, nie głoście tych proroctw, jest to od szatana, moi przyjaciele.
Professors are now saying, don't preach prophecy. It's of the devil, my friend.
Mówią teraz, nie głoście tych proroctw, to jest od szatana, moi przyjaciele.
If we don't preach it, what would the world receive?
Jeśli nie będziemy głosić Ewangelii, to co w takim razie otrzyma ten świat?
Another voice, another message, another gospel, a perverted gospel.
Inny głos, inne poselstwo, inną Ewangelię, zniekształconą Ewangelię. I zgadnijcie co?
Guess what?
Szatan pozwala mówić papieżowi o tym, czym jest prawdziwy Babilon.
Loud preach about who Babylon is. Now, based on scripture, chapter eighteen, verse one through verse four, who is Babylon primarily?
Lecz opierając się na piśmie, rozdział osiemnasty Księgi Objawienia, wersety od jednego do czterech, co jest w pierwszej kolejności Babilonem?
Babylon is the papacy, the mother of harlots.
Babilon to papiestwo, matka wszetecznic. I w rozdziale siedemnastym, wersety od jednego do sześciu Księgi Objawienia w pierwszej kolejności
Chapter seventeen also, verse one through verse six of Revelation. That is the papacy in the primary sense, and the fallen apostate Protestant churches.
to papiestwo i upadłe odstępcze kościoły protestanckie. A teraz posłuchajcie.
But now listen.
Myślicie, że papież w rzeczywistości opowiedział, kto jest Babilonem?
Babylon is just worldliness. It's just corruption.
Babilon według niego,
That's it. He said, look, he says, next sentence, the angel cried with a loud voice, what?
według jego tłumaczenia, to światowa mądrość, to korupcja i to wszystko. On mówi, popatrzcie, i anioł zawołał donośnym głosem, upadł Babilon.
Babylon
Czy widzicie, co on robi?
has fallen. Do you see what he's doing?
Upadł oznacza co? Że upadł i że to jest w przeszłości.
Has means what? Past tense. But what says chapter eighteen?
I co mówi nam osiemnasty rozdział? Upadł to oznacza działanie trwa.
Oh, that means it is continuing until the end.
Upadł to oznacza, że działanie trwa, dopóki ostatecznie nie upadnie, kiedy powróci Chrystus.
When Christ comes, has fallen. He says, do you see why we need the right version of the Bible?
A on mówi, upadł. Teraz widzicie, dlaczego potrzebujemy prawdziwej wersji Biblii.
The King James Version of the Bible, not N I V, not N K J V, et cetera.
Wersji Biblii King James. Nie nowoczesnej międzynarodowej wersji. Nie nowoczesnego przekładu King James.
Oh, friends, don't get me started.
Tu jest napisane i papież wytłumaczył, co przyjaciele?
It says, and the Pope explained what now, friends? Corruption is the way of living blasphemy.
Korupcja jest jednym z rodzajów bluźnierstwa. A kto jest głównym bluźniercą w piśmie w czasach ostatecznych?
Who is the blasphemer in Scripture primarily for the last days?
To jest Antychryst. Lecz on mówi, nie, to ludzie tego świata.
But he says, no, it's the people of the world. He says, corruption is a form of blasphemy.
Mówi, korupcja to rodzaj bluźnierstwa.
The language of this Babylon, of this worldliness.
Język tego Babilonu, tej marności. A więc co on nazywa Babilonem?
So what is he calling Babylon?
Zwyczajnie.
Worldliness, corruption.
Marność, korupcja.
What more do you need, my friends? Blue words, he says, the pontiff went on to say that this Babylon, this what?
Czy trzeba jeszcze coś więcej wam o tym mówić, moi przyjaciele? Niebieską czcionką napisane. Papież dalej powiedział, ten Babilon to co? Marność.
Worldliness, this uh, kingship of the world that seduces The great men, women, leaders of the earth.
Władze ziemskie, które kruszą wielkich mężów. Kobiet, liderów ziemskich.
He says, it will fall.
On mówi, Babilon upadnie. Ta cywilizacja upadnie.
This civilization will fall. And the angel's cry is a cry of victory.
I wołanie anioła to wołanie zwycięstwa. Upadł i on mówi dalej, tak będzie położony koniec dla Babilonu, który uprowadził swoimi pokusami.
Falling off, and he goes on. Babylon will end in this way, that deceived with its seductions.
Jakież to oszustwo, moi przyjaciele.
What a deceiver this is, my friend.
Jakiż on kłamca.
What a deceiver.
Czy widzimy zbliżający się koniec, który jest tuż przed nami?
Go back with me to Hebrews chapter eleven.